Wystąpienie Piotra Glińskiego w wiadomościach i po nich dotyczące sprawy organizacji pozarządowych wywołało kolejną burzę w tym samym wątku, bo przecież ta awantura ciągnie się już od jakiegoś czasu. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że żaden kolejny etap tej awantury nas nie przybliża do stworzenia rozwiązania systemowego, bo oczywiście problem jest i każdy chciałby, żeby pieniądze publiczne były dokładnie liczone, nie były marnowane, nie były przeznaczane na projekty, które nikomu nie są potrzebne, no ale trudno uznać za zasadę systemową, że nie dajemy obcym, a dajemy swoim. Nie widzę jak na razie, żeby ktokolwiek miał do zaproponowania, i niestety dotyczy to również Piotra Glińskiego, rozwiązań, które systemowo ten problem z organizacjami pozarządowymi by rozwiązywały. Być może byłaby to dobra rola dla prezydenta Andrzeja Dudy, który na razie tą sprawą zainteresowania nie wykazał, ale ze względu na swoją specyficzną pozycję jako głowa państwa chyba miałby najlepszy mandat do tego, żeby razem z organizacjami pozarządowymi wypracować nowy system rozdzielania publicznych pieniędzy.